Dzień dobry. U mnie dzisiaj na obiad będą placki ziemniaczane z gotowanych ziemniaków. Będziemy potrzebować pięćset gramów ugotowanych ziemniaków, jedno jajko, jedna łyżka mąki ziemniaczanej, jedna łyżka mąki pszennej, jedna cebula, sól, pieprz do smaku, tłuszcz do smażenia. Ja ziemniaki ugotowałam, takie jeszcze gorące przecisnęłam przez praskę. Cebulę pokroiłam w kostkę i przysmażyłam na maśle. Do ziemniaków dodaję jajko, obie mąki i lekko przestudzoną cebulę. Teraz dodam soli i pieprzu, wszystko do smaku. I teraz to dobrze wyrobimy. Na patelni rozgrzewam tłuszcz i w międzyczasie będę formowała placuszki. Ja mam ręce lekko y, namoczyłam w wodzie, żeby nam się placki nie kleiły. I go tak lekko rozgniatam i od razu będę kładła je na patelnię. I na rozgrzany tłuszcz kładę placuszki. I smażymy na rumiano z każdej strony. Przy formowaniu placków ręce muszą być wilgotne, ale nie bardzo mokre, dlatego że przy kładzeniu placka na patelnię będzie nam pryskać tłuszcz. No i najlepsza by była patelnia, która nie przywiera. Podważę i zobaczę, jak wygląda z drugiej strony. Jeszcze musi się trochę dosmażyć. Teraz sprawdzę jeszcze raz. I placuszek wygląda pięknie. Zobaczymy, czy wszystkie. Tak, ten też.
I'll never forget your time.
I teraz dosmażamy tak z drugiej strony. Placuszki już są gotowe. Z porcji wyszło siedem sztuk. Takie placki możemy podać sosem mięsnym lub grzybowym, lub z kwaśną śmietaną, albo sosem czosnkowym. U mnie będą podane sosem pieczarkowym. Po usmażeniu placki położyłam na ręczniku papierowym, żeby ściągnąć nadmiar tłuszczu. Jeśli spodobał Wam się przepis, to proszę o pozostawienie łapki w górze. Dziękuję bardzo.